Siema, jestem Marek, w tym odcinku zasada jest prosta. Jeżeli przeniesiesz tego człowieka przez dwadzieścia pięć metrów, to otrzymasz ode mnie pieniądze oraz upominek ze sklepu camcruise kropka com.
O tak o.
Między innymi w taki sposób uczestnicy będą mogli nieść tego człowieka, który waży naprawdę dużo. Weź, puść mnie jak możesz. Stań na wagę. Waży on sto dziewięćdziesiąt siedem kilogramów. Nie wygląda na takiego, więc naprawdę ogromnym wyzwaniem będzie to, żeby przenieść go nawet przez dwadzieścia pięć metrów. Za chwilę wymierzymy sobie dystans i zobaczymy, kto będzie chętny, żeby wziąć udział w tym filmie. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu tego kanału. Zapraszam do oglądania. Dobra, mamy pierwszą osobę. Cześć, jestem Marek.
Siema.
Słuchaj, do wygrania jest sto złotych oraz upominek z naszego sklepu. Jeżeli przeniesiesz tego pana, który znajduje się tutaj, przez dystans dwadzieścia pięć metrów, który zaczyna się tutaj, a kończy się tam, to otrzymujesz ode mnie właśnie.
Konkretnie gdzie?
Tutaj jest pierwsza sznurówka, tam jest druga sznurówka, jest wyznaczony dystans dwudziestu pięciu metrów.
Tam?
Dodatkowo, żeby tobie nic się nie stało, mamy taki oto pas, którego używają sportowcy. Zaraz go założysz i możemy zaczynać. A z ciekawości, ile ważysz?
pięćdziesiąt pięć jakoś?
pięćdziesiąt pięć kilogramów, a on waży dwie stówy.
No. O kurna, nie wiem, nie dam rady, ale mogę spróbować, zacznę.
Spróbować zawsze można, jeżeli ci się nie uda, to dostaniesz od nas koszulkę po prostu.
No. Dobra.
Bez pieniędzy.
Spoko.
Jeżeli chodzi o dozwolone techniki, to albo obejmujesz, albo podnosisz w taki sposób. Decyzja należy do ciebie, jak będzie ci wygodniej.
Dobra, dobra.
Nie ma żadnych ograniczeń czasowych, tylko po prostu nie możesz go opuścić. Musisz na raz przejść tam, będzie ciężko, od razu mówię, ale próbuj, próbuj.
No będzie, będzie.
Ja życzę powodzenia.
Dobra, dzięki. O Jezu!
Źle złapałeś, możesz spróbować jeszcze raz. Ciężko? Nie da rady?
Ciężko, ciężko.
To słuchaj, mogę zaproponować ci drugiego gościa, który jest o pięćdziesiąt kilogramów lżejszy. Jego będzie na pewno łatwiej złapać. To może się udać.
Marek!
Albo jednak nie.
Nie no, coś tam było.
No wiesz, dystans jest dwadzieścia pięć metrów.
No dobra.
I co, nie dasz rady?
Nie, nie, nie dam rady, nie dam rady, nie.
Nie ma opcji. Ale co, jeszcze jest się wycieńczony?
No trochę, nie, ogólnie ja takiej za dużej kondycji nie mam.
Dobra, to dziękuję ci za udział.
Dzięki.
Jaki masz rozmiar?
Kurde, no S K albo M K.
Wolisz czarną czy białą?
Czarna.
Proszę, czarna S K z naszego sklepu camcruise kropka com.
Super, dzięki.
Super, że w ogóle wziąłeś udział. Jeżeli byłby mniejszy dystans, to na pewno byś wygrał.
No, myślę, że tak.
Myślę, że na twoim miejscu łapałbym bardziej od dołu niż od góry.
Mhm, też mi się tak wydaje.
Także niestety nasz pierwszy uczestnik wybrał zły chwyt. Chwyt powinien wyglądać w taki sposób i wtedy zdecydowanie łatwiej będzie.
Ty! Ty! Ale jak mu łatwo poszło! Te Fame M M A to z ciebie ludzi zrobiło.
O kurde, a tak jest zdecydowanie łatwiej i tu nie chodzi o to, że ktoś jest silny czy nie, tylko jak tak złapiesz gościa, no to to jest dużo ciężej.
O my God. O Jezu!
Także najważniejsza jest taktyka.
Ale tak też daje radę. Daje radę, daje radę.
Dodatkowo zastosujemy tutaj taktykę straszącą. Mamy tutaj człowieka, który wygląda w taki sposób.
Jak Hulk, jak Hulk, zobacz.
Tak.
Spójrz, Hulk.
Ma większy brzuszek, jest bardziej straszny.
Hulk.
Także żeby na samym początku przestraszyć naszego uczestnika, będziemy proponowali tego oto człowieka, który waży dwieście pięćdziesiąt, a następnie jeżeli ktoś nie da sobie rady, to ma drugą próbę i może przenieść ciebie.
Hulka, Hulka. Spiderman, Spiderman.
I to będzie łatwiejsze.
Tak mi się wydaje też.
Także idziemy szukać pierwszego uczestnika. Kolejna osoba. Cześć, Marek jestem.
Tam Paweł.
Podnosisz często?
Często codziennie kilka ton przenoszę.
No dobra, ale tutaj mamy gościa, on waży sto dziewięćdziesiąt siedem kilogramów, musisz go przenieść przez dystans dwudziestu pięciu metrów, który jest wyznaczony tutaj. Od tej sznurówki do tej sznurówki. Jeżeli chodzi o chwyt, to albo obejmujesz, albo łapiesz tak i podnosisz na rękę.
Nie wiem, dla mnie to obojętnie.
Podejmujesz się, za to otrzymasz ode mnie stówę oraz koszulkę, jeżeli ci się uda. Przejdźmy tutaj. Chyba że wolisz lżejszego, o kilka kilogramów.
No obojętnie, ja Mogę tego pana najpierw spróbować.
Dobra, to próbujemy w takim razie. Dla bezpieczeństwa proponuję ci pas, żeby nic się nie stało. Była już u nas jedna osoba, niestety nie udało się. Gdzieś mniej więcej po dziesięciu metrach skończyli.
Czemu?
Ale chłopak ważył pięćdziesiąt pięć kilogramów, o ile dobrze pamiętam.
No nie no, ja ważę siedemdziesiąt siedem.
siedemdziesiąt, no to może ci się uda, ale no nie będzie łatwo.
No uwierz mi, że kurwa niektórzy więksi przychodzą do mnie do pracy, po jednym dniu pracy wychodzą. Jak masz dziennie pięćdziesiąt ton ryby do przerzucenia. I to masz na czas.
Ale to wiesz, to pojedynczo przenosisz, nie? Nie bierzesz kilka ton naraz.
Pojedynczo? Jak bierzesz sto dwadzieścia karton i musisz przejść kilometr.
Dobra, to, to co, po prostu sprawdźmy. Proszę, zaczynamy stąd i lecimy dwadzieścia pięć metrów do następnej sznurówki.
Z tej linii?
Chwyt taki. O, zapowiada się ciekawie. Ty, jak leci, jak leci. O kurde, ale wydłuża sobie dystans trochę, o kilka metrów. Ty no.
Ty, patrz, jestem w ciężkim szoku.
Już! O kurde, jeszcze niesie.
Już, już!
Dwie koszulki dostaniesz od nas. Nadal masz siłę?
Tu z powrotem!
O kurde.
O nie!
Ty, ty tak poważnie? Poważnie?
O, jedenaście lat rzucam kontenery, kolego.
O kurde, powiem ci, że jestem w szoku. <laughs> Dajemy stówę jak najbardziej.
Ja też.
Ale powiem ci, że aż się zdziwiłem. Był tutaj gościu przed chwilą podobny do twoich gabarytów, ale był lżejszy o dwadzieścia kilogramów.
Słuchaj, ja nie ćwiczę nic, tylko wystarczy przerzucać dziennie rybę, uwierz mi.
Nie dał rady.
Dieta, zero smażonego, człowieku, wszystko działa.
No wiadomo, jak się jest sportowcem, to też inaczej.
Uwierz mi, że ja trzy lata temu ważyłem sto dziesięć kilo, a teraz ważę osiemdziesiąt. Wygląda...
Czyli forma jest.
Forma jest, ale tak...
Dobra, jaki rozmiar będzie dla ciebie koszulki?
Ja Elkę noszę.
Elkę. Czarna, biała?
To i tak, no, obojętne, i tak żona do spania będzie miała. Mogę jeszcze raz, jak chcecie, nie ma problemu.
Dobra, starczy. Ja, ja wiem, że ja bym stracił wszystkie pieniądze, jakbym ciebie brał.
Mogę nawet z tym panem spróbować.
Tak, malutki. Proszę bardzo, eleczka dla ciebie. Dzięki bardzo, jesteś super.
Dziękuję wielkie, dzięki, trzymajcie się, zdróweczka tam.
Witam.
No.
Jak ma pan na imię?
Sorry.
Sławek. E, czym się pan zajmuje?
A, jestem budowlańcem.
Jakieś doświadczenia z siłownią czy coś takiego?
Nie, nie, nie.
Mamy gościa, on waży dwieście pięćdziesiąt kilogramów.
No.
Dystans to dwadzieścia pięć metrów. Trzeba go przenieść. Jeżeli chodzi o dozwolone chwyty, to absolutnie nie bierzemy na plecy, tylko obejmujemy na przykład w taki sposób, bądź w taki sposób.
No.
Który wybieramy?
No jest dobry zbyt.
Ja proponuję w taki sposób podnieść.
Dobra.
I za to będzie oczywiście stuwa i nasza koszulka firmowa.
Dobra.
Tak, zaczynamy z tego miejsca. Jest dokładnie wyznaczone dwadzieścia pięć metrów.
A jak nie przyniosę, to jak?
To nie dostanie pan po prostu tej stówy samą koszulkę.
Dobra, dobra. No to przynoszę.
To, to zaczynamy.
To zaczynamy.
O, ciężko złapać, ciężko złapać. W drugą stronę!
Gdzie kurwa?
Tam, tam jest druga sznurówka. Tylko trzeba go rzeczywiście złapać, do góry podnieść. Da, dawaj drugą nogę.
No, ale to ciężko to kurwa złapać. Dawaj.
Łapiemy.
Za nogach, nie? No, teraz to.
No i lecimy. Jak?
Ciężko, kurwa!
Może jeszcze jedna próba. Chyba że robimy łatwiejszy chwyt. Coś w tym stylu jeszcze można spróbować.
Nie, na plecy chyba było najlepiej tak.
No na, na plecy nie, na plecach wiesz, bierzesz sobie na plecy starego i lecisz.
No nie.
To nie ma żadnego problemu. Może chwilę odpoczynku i ja bym proponował taki, nie? Ja akurat nie podniosę. Nie ma opcji. Ciężko, co?
Ciężko, no.
<laughs> Ewentualnie mogę zaproponować tego, co teraz trzyma kamera.
No.
Wydaje się łatwiejszy.
No, to już lepiej.
Ten sam chwyt czy inny?
Ten sam.
Tutaj. Dużo łatwiej złapać na pewno.
Oczywiście.
W drugą stronę, w drugą stronę.
<laughs> Gruba idę, kurwa.
Albo dobra, idź pan już. Na oko zobaczymy. A on jest cięższy. Nie, lżejszy jest.
Uff, było.
Było? No, to co? Rozmiar koszulki jaki będzie?
X L K. Uff.
Lżejszy.
Wycieńczające, co?
Tak.
Ej, nie kradnij. Dobra, ja idę po koszulkę.
Dobra.
Biała czy czarna?
Czarna.
Dziękuję bardzo.
Nie ma problemu. Elka.
Proszę, kukurydza.
Dzięki. Hej.
Ale już wyczerpany z sił.
Ty, ale... No, się tak wydaje, że... Ale...
Bo właśnie mówię o tym, że tutaj jest ważny chwyt.
Był zawzięty, co?
Tylko mu się strony pomyliły i nie wiem, czy zrobił te dwadzieścia pięć metrów.
Walczył, walczył. Ty, ale wiesz, tak przyjemnie było.
Ty, a może oni będą chcieli wziąć udział? Weź się spytaj. No cóż, nie chcieli wziąć udziału, a to policja była, nawet nie widziałem.
A bez kitu, no? Co ty mi każesz? Przecież to było pewne, że...
A nie, nie widziałem, myślałem, że to ten. Po prostu sobie tak chodzą ubrani.
Ty, ale wygodnie było, ty weź tak mnie. Ty wygodnie, no, podnosisz mnie na chwilę? Nie?
<clears throat> To nie dla mnie.
No dobra, ale jak coś, to ja chcę być cały czas noszony, bo wygodnie bardzo.
Dobra, także szukamy kolejnych osób, może ta pani. Chciałaby pani ode mnie sto złotych?
Nie fajnie.
Kolejny nasz uczestnik, cześć, jak masz na imię?
Kamil.
Czym się zajmujesz na co dzień?
Koła.
Szkoła. Masz jakieś doświadczenia z siłownią?
No coś tam mam.
Dobra, słuchaj, e, dla bezpieczeństwa załóż ten pas. Twoim zadaniem będzie przeniesienie dwustupięćdziesięciokilogramowego gościa przez dystans dwudziestu pięciu metrów. Za to otrzymasz sto złotych oraz naszą firmową koszulkę, a jeżeli nie, to zostajesz z całą koszulką.
No dobra.
To co, łapiemy?
Ile ty ważysz?
dwieście pięćdziesiąt. A ty ile ważysz?
Dobra, to siedem dych, no.
Oj, to powiem ci, że będzie trudno.
Tak.
Nie możesz go puścić.
Krucho.
I jak? Trzymasz się?
No to tak.
W miarę stabilnie. Ty, patrz, dał radę. Dawaj dalej, jak dasz radę jeszcze, to dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Na rekord lecisz. Dawaj, dawaj.
Dobra, puszcza. Za gruby jest, sorry.
<laughs> Za gruby. Dzięki bardzo. Ciężko było czy nie?
No trochę waży, nie?
dwieście pięćdziesiąt kilogramów. Ale wiesz, ty tutaj akurat dobrze złapałeś, bo były osoby, które łapały w taki sposób i po prostu ciężko im było podnieść.
No co ty, tak to się nie da.
Nie da się.
Od tyłu trzeba.
Ważne jest tutaj doświadczenie. To co, jaka koszulka będzie?
Tucha się tyle. Zajebista jakaś, nie?
Każda jest taka od nas. Rozmiar?
M L K.
I słuchajcie, teraz wielki moment, ponieważ w naszym filmie bierze udział dziewczyna. Miałaś do czynienia kiedyś z siłownią?
Nie.
A jak masz na imię?
Dusia.
Ja jestem Marek. E, musisz przenieść człowieka, który waży dwieście pięćdziesiąt kilogramów przez dystans dwudziestu pięciu metrów. Tutaj zaczyna się, tam gdzie jest pierwsza sznurówka, a kończy się tam, gdzie jest druga sznurówka. Jeżeli uda ci się, to dostajesz ode mnie sto złotych oraz naszą firmową koszulkę. Jeżeli nie, to samą koszulkę. Za Jeżeli chodzi o dozwolone chwyty, możesz objąć albo możesz złapać za plecy i za nogi i podnieść.
Okej. Mogę przeciągnąć?
W jakim sensie?
Za nogę. Przeciągnąć. Czy muszę podnieść?
Podnieść, podnieść. Tutaj właśnie chodzi o to, że sprawdzamy siłę. Będzie ciężko, ale może się uda.
To ja nie...
A, jeszcze jedna rzecz. Sesja, sesja.
Rozebrać się?
Hmm?
Zbyszko, rozebrać się? Rozebrać się też? Co?
Nie, nie trzeba. <laughs> To co, możemy zaczynać. Jesteś gotowa? Zaczynamy stąd. Powiem ci, że wygrasz nawet jeżeli przyniesiesz go do połowy. To co, zaczynamy.
Okej.
Dawaj, złap go. Nawet ci się podkłada. Dobry sposób, żebyś go złapała. Proponowałbym niżej, niżej troszeczkę bym proponował.
Ale to chyba za...
Patrz, tutaj będzie ci zdecydowanie łatwiej.
Może to nie jest podnoszenie, ale coś tam próbujesz. Może jeszcze raz.
Dobra, okej.
Jesteś dziewczyną, więc damy ci większe szanse. Ale... Nie no, jest dobra, jest dobra. Dobra, słuchaj, a jakbyś spróbowała z nim? On jest delikatnie lżejszy.
Jestem delikatny tak w ogóle, nie?
Może zacznijmy od początku? Dobra, lecimy.
Uważaj, delikatny jestem.
Uda się jej.
<laughs> Jestem delikatny, delikatny jestem.
Czy nie uda się?
Pomagam ci, damy radę.
Trzymasz się?
Ja wierzę, wierzę w to.
Patrz, niesie! Dziewczyna cię nosi. Dwa razy lżejsza od ciebie. Jak?
O Boże.
Dałabyś radę jeszcze, czy nie?
Nie.
Nie? Dobra, super. Była połowa? No załóżmy, że była połowa. <laughs> Wygrałaś. Jesteś dziewczyną, gratuluję.
Chwila.
Proszę bardzo. Ciężko było?
Tak.
Zmęczyłaś się?
Tak.
To teraz sobie na spokojnie poddychaj.
Jeszcze koszuleczka.
Jaki rozmiar będzie dla ciebie?
S.
S. Biała, czarna?
Czarny.
Czarna S. Dla ciebie koszuleczka. Kament Gruz to jest nasza marka. Dziękuję bardzo, że wzięłaś udział. Powiem ci, że nie spodziewałem się.
No ale serio, ty ma krzepę, nie? Tak mnie pod...
Silna jest!
ona mnie tak podniosła?
No, a nawet ty go podnosiła.
No, ale no tak.
Ja, ja nie dam rady w ogóle go podnieść. Ciebie dam radę.
No sakra. Ale wygodnie było tak pupkę, tak?
Ty, we, dawaj teraz my sprawdzimy, czy, czy ja bym dał radę. A nie potrzebuję takiego czegoś. Czekaj, jak ona cię dokładnie trzymała, tak?
No, no. Czekaj, nie, nie. Tak o, przodem, za pupkę mnie chyba złapała. O kurde, ty, ten to... Ej, ej, jeszcze, jeszcze.
Dobra, teraz ile dam radę?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ech, chyba już.
Marek, Marek! O nie, w kupę, w kupę mnie rzuciłeś.
No, czyli...
W kupę mnie rzucił. Cały uwalony jestem w kupie. Człowieku!
Ale jest gorsza sytuacja, bo dziewczyna jest silniejsza ode mnie.
Co? Patrz, ręka cała w kupie. Cenzurę damy na filmie, bo to... Nie wiem, czy ktoś by chciał oglądać kupę na ręku.
Dobra, tak więc szukamy kolejnych osób. Ciebie to nawet nie próbuję podnosić.
Ale ty się nawet nie wywróciłeś, to nie fair. Wywróć się.
<laughs> Nie, już za późno. Szukamy kolejnych osób. Dzień dobry, chce pan wygrać stówkę?
Ja chcę.
Pan nie chciał, ale teraz zobaczycie...
A ja? Ej, a ja mogę?
Nie no, co ty. Teraz zobaczycie, w jaki sposób zrobiliśmy faila na tym filmie, ponieważ nie przemyśleliśmy wszystkiego do końca. Zobaczcie sobie, jak to wyglądało. Marek! No, czyli, czyli się udało.
Nie.
Ogólnie zgodziliśmy się na to, żeby nosił go na plecach. Nie przemyśleliśmy tego. No i stuwa w plecy.
No, słowo w plecy. A ja tak mówię.
Wiesz, na lajcie sobie wziął, pobiegł, bez żadnego problemu.
Ale on w ogóle mnie nie trzymał, nie? Bo ja się go trzymałem, on po prostu mnie nosił. Ale mi było dobrze. Takie noszenie za sto złotych.
Ty, to możemy to inaczej zrobić. Niech się przez całe miasto za stówę nosi.
O, no!
No to <laughs> mamy kolejną konkurencję.
O!
Chcielibyście wziąć udział w naszej akcji do zdobycia jest stuwa i koszulka nasza firmowa. Ktoś by był zainteresowany, chodzi o to, że po prostu tych dwóch panów, jeden waży dwie i pół stówy, drugi dwie stówy, trzeba przenieść przez dwadzieścia pięć metrów.
W sumie możemy, chętnie.
Jeden na plecy, drugi gdzieś w taki sposób albo w taki sposób. Kto by chciał...
Możemy, możemy.
Wszyscy by chcieli, ale kto... Jedną osobę potrzebuje. Kto najmniej waży? Ile ważysz? siedemdziesiąt?
Ja też, siedemdziesiąt pięć. Kolega mniejszy jest.
Który wy...
Dobra, to mogę iść ja.
Dobra, to bierzemy ciebie. Ja biorę kamerkę.
Jak to tak? Ale dwóch naraz?
Jeden na plecy, yy, drugiego przodem. Lecimy. Słuchaj, dystans jest taki. Tam jest pierwsza sznurówka, tam jest druga sznurówka. To jest odległość około dwadzieścia pięć metrów. Jednego bierzesz na plecy. Którego bierzesz na plecy?
O kurde. Chyba ciebie.
Tego bierzemy na plecy. Załóż sobie pas, żeby nic ci się na pewno nie stało.
Ja mi się, Marek, wydaje, że...
Chyba nie miałeś do czynienia z siłownią.
Boję się, boję się, naprawdę się boję.
Słuchajcie, tak więc to jest idealny moment na podsumowanie tego filmu. Gościu, który waży siedemdziesiąt kilo, podniesie czterysta pięćdziesiąt kilogramów. Czy mu się uda? Tego nie wiemy.
Ale to jest nawet niemożliwe!
To jest możliwe.
Jak? Jak to on? On, on waży ile?
Wystarczy chcieć.
Ładnie, coś chcieć.
pięćdziesiąt? pięćdziesiąt kilo?
Dobra, lecimy, nie przedłużamy. Jeden na plecy. Dawaj, dawaj, uwierz się, uwierz się.
O,
Ciężko będzie.
Dobra, jeszcze raz, czekaj.
widziałeś to?
Dobra, teraz.
Patrz, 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 patrz.
Dobra, jest.
Teraz drugiego musisz przodem wziąć. I lecisz, Wecia.
Patrz, patrz!
Co się dzieje?
Oj, jelo! O, patrz na to!
Co za ty?
Widzisz to?
Niesiesz?
Patrz, patrz, co się dzieje!
O kurde.
Patrz! O, o nie! Oła!
O kurde.
Oła! A, a.
Zabrakło dosłownie dziesięć metrów. Nie no, jesteś wielki. <laughs> Jesteś wielki po prostu.
Mały.
A. Żyjesz?
Trzymaj kamerę.
Ała! A, a, skurcz palców!
Dobra. On sobie da radę. Słuchaj.
A,
Naprawdę jestem pod wrażeniem. Myślałem, że w ogóle nie dasz rady ich podnieść. Ale trzymałeś na sobie czterysta pięćdziesiąt kilogramów.
a,
Jakoś się udało.
ała!
Ważąc siedemdziesiąt kilo. Odpuszczamy już te dziesięć metrów, które zostało. E, pieniążki jak najbardziej dajemy.
Nie, nie, nie dawaj.
Co się stało tobie?
Żyjesz? Nie wiem, chyba do lekarza pojedziemy.
Dasz radę. Stuwa dla ciebie.
Dzięki.
Naprawdę podziwiam.
Pokaż.
Dzięki wielkie.
Jaki masz... To...
Teraz.
On nie ode mnie. Nie wiem, skąd się wziął ten typ. E, jaki rozmiar będzie dla ciebie?
Siemka.
M K? Biała, czarna?
Czarno.
Czarna M K dla ciebie.
Ja nie mam.
Come and Cruise, nasza marka odzieżowa. Gratuluję.
Dobra, dzięki. Pieniążki?
Ale jakie pieniądze?
Masz go?
No, nie znam.
No też ja pierwszy raz was widzę, a w ogóle co wy tu robicie?
Nie wiem.
Dobra, to powodzenia, nie?
Nosimy, nosimy ludzi.
Cześć, cześć.
Cześć, trzymajcie się.
E, doszło tu do drobnej kradzieży. Mogę ci dać drugą stówę. Żeby nie było, że kogokolwiek oszukuję. Dzięki. Także z nami jest kolejna kandydatka, kolejna dziewczyna. Poprzednia dziewczyna przeniosła tego przez piętnaście metrów. Zobaczymy, jak tobie pójdzie. Załóż sobie pas, żeby nic się nie stało. I oczywiście musisz przenieść tego.
Ty, Marek, ale patrz, patrz w ogóle jaką widownię mamy.
A, no, no w sumie ciekawe zjawisko.
Fajnie, fajnie.
Zaczynamy stąd. Do drugiej sznurówki jest dwadzieścia pięć metrów. Jeżeli chodzi o dozwolone chwyty, to ja bym ci proponował w taki sposób. Bierzesz na ręce.
A na barana? Dużo.
To by było zbyt proste. Zapraszam. dwieście pięćdziesiąt kilo w jednym człowieku. <laughs> Teraz jak złapać, co?
No.
Patrz!
O, złapała! I co, dasz radę czy nie?
Na barana byłoby lepiej.
No ja wiem, że byłoby lepiej, ale byłoby zbyt łatwo.
A nie mogę tak go wziąć?
No co ty? Możesz ewentualnie go jeszcze objąć, jeżeli lepiej byś się w tym czuła. Dobra, lecimy.
Patrz, patrz!
Nie no, powiem ci, że...
Widzisz? Ej, był chłopak, nawet nie dawał rady chłopak.
Co? Tak po prostu go podniosłaś i go niesiesz?
Wiesz... Nie.
A nie do końca.
Gdyby nie ręka, to bym dała radę.
Ale dziewczyna, stary, patrz, dziewczyna to jest.
Dobra. Jeszcze weź go trochę ponieś. Żeby nie było, że nie było do końca.
Ale to nawet chłopak nie dawał rady.
Dawaj, dawaj, idziemy na rekord. Jak najdalej. Dalej, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Uda ci się.
Ty, no w szoku jestem.
Masz jeszcze siły? Dawaj, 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 dawaj.
Więcej nie dam.
Zmęczyłaś się?
No.
Elegancko, super. sto złotych jak najbardziej się należy. Łatwo było?
W sensie pod koniec już trudno.
O jest.
Koszulka jaka to będzie dla ciebie? Jaki rozmiar?
M.
M. Dobra. Ale gratuluję. Poprzednia dziewczyna nie miała tak łatwo.
Nawet chłopak nie dał rady, człowieku.
Eee,
Z czego ty jesteś, dziewczyno?
jeszcze tak pomiędzy, to powiem, że nawet ja nie dawałem rady. Czyli wychodzi na to, że jesteś silniejsza ode mnie. Tak więc dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Jeżeli chcecie zobaczyć na tym kanale kolejny film tego typu, to zostawcie oczywiście łapkę w górę i wyszło całkiem nieźle. Jedna osoba nawet podniosła czterysta pięćdziesiąt kilogramów. Ponadto dziewczynom udawało się przenosić naszych kolegów. Tak więc jestem naprawdę zadowolony. Wyszło zupełnie inaczej niż się spodziewałem, ale oczywiście wszystko wyszło na plus. Zasubskrybujcie kanał, kliknijcie czerwony przycisk, który znajduje się na mojej głowie. Do zobaczenia już jutro o godzinie piętnastej trzydzieści.
Dobra, dobra.